Witam Was, z tej strony Combat Camera. Powracamy do Unity of Command dwa. Dziś przygotowałem trochę taki nietypowy film. Jest to zapis z bitwy, którą już wykonałem prędzej i postanowiłem wykorzystać tak zwany tryb historii, a więc po zakończonej bitwie możemy sobie przejrzeć całość. Mamy tura po turze, po turze wszystko zapisane i możemy sobie to spokojnie odtworzyć. No, zdaję sobie sprawę, że nie jest to na pewno tak emocjonujące i tak ciekawe jak oglądanie, kiedy gram na żywo. Niemniej warto też coś takiego obejrzeć. No, jedyne co jest pewne w tym, to to, że oczywiście taki film będzie znacznie krótszy. Nie będzie to trwało godzinę. Nieraz takie bitwy trwają jeszcze dłużej. Zresztą widzieliście tamtą serię z potyczek w Normandii. Dlatego tutaj w tym trybie historii na pewno to poleci nam szybciej. A więc cóż, przed nami operacja Husky, lądowanie aliantów na Sycylii. Połączone siły brytyjsko-amerykańskie robią desant na tą wyspę w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. No i zobaczmy, jak ten desant ja przeprowadziłem. Zaczynamy pierwszą turę. Tutaj na dole siły, siły alianckie, które szykują się do inwazji. O. Wsparte z morza okrętami, dodatkowo samoloty transportowe, a tutaj ze wschodniej strony wyspy siły brytyjskie, które będą nacierały od razu na ich pierwszym celem będą Syrakuzy. No i później tutaj w głąb w kierunku lotniska Catania, Messyna. Natomiast Amerykanie opanowanie Likaty, w głąb wyspy kierunek Palermo, Marsala, Trapani. Dobra, no to startujemy. Likata opanowana z marszu. Jednostki wychodzą na plażę. Następuje desant z powietrza. I tutaj zaskakujący bieg wydarzeń. Spadochroniarze brytyjscy opanowują Syrakuzy z powietrza. Ostrzał artyleryjski, jednostki włoskie. To samo z tej strony.
Odepchnięcie przeciwnika i zniszczenie całkowite jego sił. Samoloty zwiadowcze, które mają za zadanie odkryć zgrupowania przeciwnika w głębi wyspy. I przechodzimy dalej. W tym momencie pojawiają się jakieś siły. Mamy tutaj jakąś włoską dywizję pancerną. Natomiast tutaj również Włosi, dywizja Livorna, Livorno. Dywizja widać bardzo doświadczona, dodatkowo wsparta jeszcze pojazdami pancernymi. Natomiast tutaj dywizja Napoli, jednostki mniej doświadczone, które próbują nas zatrzymać tutaj i nie dopuścić do wyjścia z Syrakuz. Jeszcze jakieś zauważamy dywizje pancerne, atak z morza i włoska dywizja pancerna zostaje rozbita, więźniowie wzięci do niewoli. To samo dzieje się tutaj na odcinku brytyjskim. Włosi zostają odparci. Kontratak idzie wzdłuż drogi w kierunku na lotnisko Catania. Przejmujemy kolejnych więźniów i niszczymy następną dywizję. W tym momencie w Syrakuzach ląduje dywizja pancerna, czwarta dywizja pancerna. Dodatkowo w tym miejscu powstaje centrum dowodzenia armią brytyjską. I zobaczmy, co, co, jak to się potoczyło dalej. Wsparcie z morza. W głębi, tuż przed lotniskiem, dostrzegamy niemiecką dywizję pancerną. Prawdopodobnie jest to dywizja Hermann Göring. Jakieś rezerwy jeszcze tutaj pancerne są w, z tyłu. Dowództwo e, tych sił znajduje się prawdopodobnie na zachód od e, lotniska. Lotnictwo próbuje jeszcze tam zmiękczyć przeciwnika. Rusza nasza dywizja pancerna. Udaje się odrzucić niemiecką dywizję z rejonu lotniska, które przejmujemy. Dywizja ta jest mocno wykrwawiona, ale jeszcze stwarza oczywiście realne zagrożenie. Jeszcze atak z powietrza.
I na wybrzeżu, na pasie natarcia armii amerykańskiej ląduje pierwsza dywizja pancerna. Dokładnie jest to druga dywizja pancerna amerykańska i ma status weteranów, także dodatkowo wsparta jest jeszcze oddziałami inżynieryjnymi oraz artylerią. I przechodzimy dalej. Przeciwnik koncentruje siły, aby nas zatrzymać. Wrzuca do walki zmechanizowaną piętnastą Dywizję Grenadierów Pancernych. Dodatkowo koło Likaty pojawia się włoska dywizja pancerna grupy Western. Sztab niemiecki, jak i włoski przesuwa się na północ wyspy i dochodzi do walk na obrzeżach Likaty. Włosi zostają odparci. Do ataku rusza brytyjska, amerykańska dywizja pancerna, która wbija się klinem pomiędzy wroga. Dochodzi do ostrej wymiany ognia. W kierunku natarcia brytyjskiej ósmej Armii oddziały powietrzno-desantowe tworzą przyczółek, most na, most na rzece i poszerzają linię frontu. Podciągnięcie sił. W siódmej Armii Amerykańskiej na brzegach Sycylii ląduje druga armia pancerna. Także weterani, dodatkowo wsparci są batalionem dział samobieżnych M siedem. Do tego dodatkowa jednostka zwiadowcza i przystępują z marszu do ataku. Lotnictwo ostro atakuje zmechanizowany związek niemiecki, który pojawił się za lotniskiem i Brytyjczycy przesuwają się do przodu.
Wzmocnienia spływają dla dywizji włoskiej, jednak nic nie jest w stanie zatrzymać siódmej Armii Amerykańskiej, która ostro niszczy wszystkie jednostki na północ od Likaty, biorąc kolejne grupy jeńców. Dzięki nim dowiaduje się o roz-, rozlokowaniu pozycji włoskich i niemieckich. W tym momencie już znaczna część wyspy zostaje zajęta. Siły dzielą się na dwie części. Jedna część siódmej Armii Amerykańskiej będzie kierowała się teraz na Palermo, Marsale. Natomiast część sił amerykańskich łącznie z całym frontem brytyjskim będzie próbowała zniszczyć te związki pancerne Niemców i przerzucić ciężar natarcia na Messynę. Tutaj pojawia się grupa pancerna Schmalz oraz wspomniana już prędzej Hermann Göring. Dodatkowo piętnasta dywizja grenadierów pancernych, zmechanizowana dywizja. Tutaj jeszcze mamy jakieś niedobitki włoskie, które za chwilę zostaną zniszczone. Odcięcie od zaopatrzenia są łatwym kąskiem dla aliantów. Lotnictwo cały czas intensywnie atakuje Niemców. Do walki włącza się pięćdziesiąta pierwsza Dywizja Piechoty Brytyjskiej. Wsparta jest oddziałami inżynieryjnymi oraz zwiadowczymi. Uzupełnienie zapasów paliwa i amunicji. I do walki wkracza kolejna dywizja pancerna Brytyjczyków. Kontratak niemiecki, bardzo groźny. W tym momencie Hermann Göring wbija się głębokim klinem, przedziera-, przedzierając obydwa fronty, brytyjski i amerykański. Ich zadaniem jest przejęcie Likaty, odcięcie całej siódmej armii amerykańskiej od dostaw. Mogłoby się to skończyć katastrofą, dlatego głównodowodzący całą operacją musi szybko podjąć kroki, aby unicestwić tą dywizję i zamknąć tutaj to zagrożenie, ten korytarz. Dywizje piechoty cofają się, lotnictwo jest wezwane jako wsparcie i po całodniowych walkach niemiecka dywizja Hermann Göring zostaje zniszczona. W tym momencie front stabilizuje się i można bezpiecznie kontynuować natarcie. W międzyczasie udaje się okrążyć całkowicie doświadczoną piętnastą Dywizję Grenadierów Pancernych i spróbować ją definitywnie zniszczyć. Po dosyć zaciętej obronie Niemcy muszą uznać wyższość aliantów. Samoloty zwiadowcze wykrywają aż trzy dywizje piechoty w rejonie Messyny, a więc Brytyjczycy na pewno będą mieli bardzo ciężki orzech do zgryzienia. Dodatkowo jeszcze kolejna dywizja zmechanizowana grenadierów pancernych, tym razem dwudziesta dziewiąta. Widzimy, że też jest to dywizja już bardzo doświadczona, dodatkowo wsparta działami samobieżnymi typu Sztuk trzy. Lotnictwo cały czas nęka niemieckie związki pancerne, ponieważ część dywizji już się posunęła bardzo daleko, wymagane jest uzupełnienie zapasów paliwa i amunicji. W tym momencie sztab siódmej Armii Amerykańskiej przemieszcza się o kilkanaście kilometrów w głąb wyspy. Natomiast szpica drugiej Dywizji Pancernej dociera pod Palermo, gdzie zostają rozpoznane jednostki piechoty włoskiej, nie stanowiące jednak zbyt dużej siły bojowej, ponieważ przeważnie są to żołnierze co niedawno co wcieleni do tej dywizji, nie posiadający zbyt dużego doświadczenia bojowego.
Musimy, udaje nam się zniszczyć kolejną dywizję. Musimy niestety uzupełniać zapasy, ponieważ jesteśmy coraz dalej od głównych źródeł zaopatrzenia. W tym momencie dywizja pancerna ostro wbija się w pozycje yy, włoskie, zajmuje Palermo oraz kieruje się w kierunku Trapani. Po drodze spotyka, napotyka jeszcze okopane jednostki włoskie. Amerykanie desantują amfibiami yy, następne siły. Tym razem jest to zrzut spadochroniarzy. Yy, świetnie wyposażeni, doświadczeni, po prostu elita wojsk. Cały czas kością w gardle jest yy, Kampfgruppe Schmalz, niemiecka grupa pancerna. Yy, taktyka aliantów jest taka, żeby trzymać, odciąć ją od dostaw i dać na przetrzymanie, aż będą, będą na tyle słabi, że będzie można po prostu ich dobić. Jak na razie taktyka ta sprawdza się. Własne jednostki cały czas mają zaopatrzenie i w końcu udaje się zniszczyć ten związek pancerny. Natomiast na ostatnim odcinku drogi do Messyny dwudziesta dziewiąta pancerna grenadierów pancernych e, przecina tą, tą drogę i znowu dywizje pancerne muszą wkroczyć do akcji. Wydaje się, że nic już nie powstrzyma Amerykanów w dotarciu do ostatnich miast na zachodzie Sycylii. Sztab brytyjskiej ósmej Armii przemieszcza się kilkadziesiąt kilometrów w górę wyspy. Ponownie wezwane zostaje lotnictwo i przypuszczony szturm kończy się sukcesem. Grupa pancerna zostaje unicestwiona, po drodze wzięci do niewoli jeńcy i podciągnięte kolejne dywizje.
Niemcy przesuwają już sztab, szykując się do ewakuacji z Sycylii. Alianci napierają już z wszystkich kierunków, zarówno drogą na południe, jak i drogą z południa, jak i drogą z północy. W tym momencie jedynie niemieccy spadochroniarze, elita, próbują jeszcze zmienić przebieg całej tej kampanii na wyspie, ale chyba i oni już za bardzo w to nie wierzą, że są w stanie jeszcze cokolwiek tutaj zrobić. Natomiast zdemoralizowane jednostki włoskie szykują się tak naprawdę już tylko do ewakuacji. No i dywizja spadochronowa zostaje rozbita. Messyna zostaje całkowicie odizolowana z zachodniej strony. Niemcy mogą już liczyć tylko na jakieś zaopatrzenie z morza. Zachodnia część wyspy zostaje całkowicie opanowana. Przed szturmem znowu lotnictwo zostaje wezwane na pomoc. Następnie wykorzystana ciężka artyleria polowa. Dywizja spadochronowa rusza do akcji. Chwilę później pięćdziesiąta brytyjska, pierwsza spadochronowa i jeszcze ostatnim, ostatni atak i cała Sycylia zostaje wyzwolona. Tak to wygląda. I Niemcy zostali, zostali całkowicie wyparci z Sycylii, zmuszeni do cofnięcia się na mm, Półwysep Apeniński, do Włoch. No i tym to sposobem zakończyliśmy operację Husky. Dziękuję Wam za uwagę, za poświęcony czas. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze, czy Wam się podoba, czy chcecie oglądać jeszcze jakieś kolejne bitwy z Unity of Command dwa. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.